Wielu z Was, wielu z nas, <laughs> nas wszyscy, no, należeli do jakichś wspólnot, no i czy przychodzi taki moment, że trzeba ze wspólnoty kościelnej odejść?
Wielu z nas. Ale dokąd?
Pokój dobro.
Pokój, dobro.
No tak jak zarysowaliśmy to na początku, chcemy odpowiedzieć, czy są takie momenty, żeby odejść ze wspólnoty kościelnej. Takie pytanie otrzymaliśmy. Otóż no, pandemia sporo pozmieniała, przyszły to również nowe osoby, starsze osoby, które, czy może z jakimś większym stażem, tak, które były we wspólnocie, już przestały chodzić. No i czasami pozostają jak takie trzepoczące flagi, prawda, na wietrze, poszczególne, nazwijmy to takie stare wygi, które nie za bardzo się odnajdują w tej nowej wspólnocie.
Tak.
No i teraz rodzi się pytanie, czy odejść, czy nie odejść, czy to jest egoistyczne, czy nie.
No tam jeszcze dochodzi taki moment, że już jest jakaś większa tęsknota za czymś więcej, za czymś jeszcze, że ten jak nazwijmy to bardzo ogólnie, program formacyjny już nie wystarcza, już tak nie porywa serca, że chciałoby się troszeczkę więcej, mocniej, głębiej. Więc no chyba tak, chyba przychodzi taki moment, żeby właśnie pójść dalej. No to on jest związany chociażby z wiekiem, prawda? No ja pamiętam u nas przecież też są wspólnoty franciszkańskie, które też, że tak powiem, stawiają pewne granice wiekowe, prawda? Jest rycerstwo świętego Franciszka, potem młodzież franciszkańska, potem trzeci zakon, więc to też jest związane z wiekiem.
Tak, no ja myślę, że te wszystkie argumenty, które zostały wymienione, one faktycznie jakby pomagają rozeznać, nie? Że być może to już jest ten czas i też no, różne wspólnoty mają pewne cele, prawda, związane również z wiekiem, z przeżywanym stanem. Są długoletnie wspólnoty, na przykład rodziny neokatechumenalnej, małżeńskie wspólnoty, no ale są też na przykład wspólnoty młodzieżowe, prawda, które w pewnym momencie, no my przeszliśmy ten etap formacji. No u nas w Poznaniu, w duszpasterstwie akademickim na przykład jest taka żelazna zasada, że jak kończysz studia, to dziękujemy bardzo. No chyba że masz dziewczynę, bo chodziłoby wtedy o to, żeby tę formację razem przeżywać, nie? Że dziewczyna jeszcze studiuje i żeby razem pewne rzeczy słyszeć, ale generalnie duszpasterstwo akademickie jest na czas studiów, wtedy, kiedy jesteś akademikiem. W związku z tym no, kończysz ten etap, pora poszukać czegoś innego na ten etap życia, w którym jesteś. To jest normalne, mi się wydaje.
Mi się wydaje też, że to jest normalne. Ważne jest, słuchajcie, żeby we wspólnocie być. Czasami można też podjąć taki trud, dobrze, ja zostanę w tej wspólnocie, no bo przeżyła kryzys. No teraz w związku z COVID-em rzeczywiście wiele, wiele wspólnot kryzys przeżyło.
Więc mogę pozostać jako ten, który jest starszy, doświadczony, który pomoże się odrodzić tej wspólnocie, aż na przykład wytworzą się nowi liderzy, nowi animatorzy. Więc powiedzmy pozostaje, prawda, żeby ta wspólnota jakoś funkcjonowała, ale oczywiście już gdzieś tam, tak mi się wydaje i tak pewno ja bym robił, już bym gdzieś szukał przynależności do innej wspólnoty. No, jeszcze raz powiem, zrobiłbym krok do przodu, prawda, żeby też zatroszczyć się o swój rozwój duchowy, nie? Bo żeby móc dawać, żeby być na przykład jakimś animatorem we wspólnocie, no trzeba też samemu z czegoś czerpać, nie? To nie można tylko dawać. Ja też potrzebuję swoje wewnętrzne, duchowe akumulatory napełniać, więc poszukuję tej <laughs> właśnie, przepraszam za ten kolokwializm, ale ładowarki.
Znaczy, do jakiej wspólnoty musisz należeć, bo generalnie należysz do wspólnoty kościoła, parafii. My oczywiście, że myśląc często wspólnota, myślimy o jakichś mniejszych grupach, prawda, o jakiejś bardzo takim no, precyzyjnej formacji, ale też z drugiej strony chcę Ci powiedzieć, że być może Pan Bóg Cię powołuje właśnie po takim etapie formowania się w jakiejś wspólnocie do posługi na rzecz właśnie parafii, tak? Czyli ja teraz utożsamiam się bardziej z parafią, bardzo chcę się zająć tym, co się dzieje w parafii, czy nawet w diecezji, zależy jakie tam masz możliwości. I taka posługa na przykład na rzecz parafii, być może ona będzie mniej regularna, bo nie będziesz się co tydzień spotykał, prawda? Być może to prowadzenie jest inne, ale bardziej w formie dawania, czyli ta formacja inaczej będzie przebiegała, bardziej indywidualnie, bardziej osobiście i będzie większe również poczucie odpowiedzialności za tę strukturę Kościoła, jaką jest parafia i to też będzie przynależność do jakiejś wspólnoty. Nie? I to też będzie przynależność do jakiejś wspólnoty, bo ja myślę, że bez wspólnoty nie ma właściwego wzrostu. Po prostu ty musisz do jakiejś wspólnoty należeć. Ja myślę, że wielkim problemem jest, jeżeli ktoś jest w Kościele i on mówi, że on do żadnej wspólnoty nie należy, to ty należysz do wspólnoty Kościoła?
No właśnie, do samej wspólnoty Kościoła już należy, a więc czynne uczestnictwo w życiu Kościoła, czyli w liturgii, w nabożeństwach, prawda, no, modlitwa nasza wspólna, no, spełnianie uczynków miłosierdzia, troska o Kościół domowy, to też jest dom, rodzina, to też jest wspólnota, nie?
No.
Gdzie my się nawzajem mamy ubogacać. Oczywiście są osoby, które mają taki, jeszcze raz powiem <laughs> to słowo, taki apetyt na coś więcej, więc poszukują tutaj kręgi biblijne, tu grupa jakaś modlitewna, prawda, tu jakaś grupa wsparcia.
Znaczy, bo można szukać dla siebie miejsca ze względu na charyzmat wspólnoty i to też nie jest nic złego.
Tak.
Czy ty chcesz należeć, ale patrzysz, prawda? Czy grupa bardziej modlitewna, czy może bardziej taka społecznie działająca, jakaś charytatywna, nie? No bo te grupy też są różne. Kościół jest bardzo różnorodny, a oferta Kościoła jest gigantyczna.
Także w każdym razie, gdy chodzi o to pytanie, czy rzeczywiście przychodzi taki moment, że odchodzę z jednej wspólnoty, idę do drugiej, że poszukuję czegoś więcej, czy to jest coś normalnego? Oczywiście jak najbardziej tak, jest to związane też z naszym rozwojem duchowym.
I z drugiej strony jeszcze dopowiem, bo to ojciec mówił o takim regularnym uczestnictwie w życiu Kościoła, sakramentu, uczynki miłosierdzia. Też chcę powiedzieć, że być może oglądają nas te osoby, które nie są w żadnej wspólnocie i teraz jeszcze no, jakoś nie widzą siebie tak mocno zakorzenionych we wspólnocie, to chcę Ci powiedzieć, że każdy, kto przychodzi do wspólnoty, to jest człowiek, który pracuje nad sobą, który się jakoś wyrabia. Są bardzo różne poziomy, żeby się nie wystraszyć przynależności do wspólnoty z kolei, jeżeli byś rozpoczynał tę drogę, przez to, że teraz tam są wszyscy tacy święci, mają taką wiedzę i jeszcze nie wiadomo co. Nie, są ludzie bardzo zróżnicowani, o bardzo różnym poziomie wiary, o bardzo różnym też podejściu do Kościoła i od tego właśnie jest wspólnota, aby z wiarą coś zrobić, aby ją po prostu rozwijać.
Tak jest, więc zachęcamy do przynależności do różnych wspólnot. Na pewno to pomaga, na pewno rozwija, na pewno daje też taką siłę, bo zawsze we wspólnocie jest siła. Siła do wzajemnego też wspierania się, wzajemnej pomocy, modlenia się za siebie nawzajem. Ale rzeczywiście nigdy nie zapominajmy o tym, że należymy do wielkiej wspólnoty, która się nazywa Kościół.
I teraz kilka ogłoszeń duszpasterskich. Pierwsza sprawa, mamy swoje konto na Spotify'u. Zapraszamy Was serdecznie. W opisie znajdziecie link, czyli jakby ktoś chciał nas w drodze słuchać, to
Także słuchaweczki w uszy, pyk.
jak już ktoś nas nie chce oglądać, <laughs>
<laughs> Jak już macie dosyć, nie możecie na nas patrzeć, to można słuchać.
to tak, to jesteśmy na Spotify'u. Sprawa z aplikacją się powoli rusza do przodu. No i mamy jeszcze co wieczorne spotkania tutaj.
Zapraszam, 21.45 na krótką pogadankę i o 22.00 na poważną modlitwę.
Tak jest. Dzięki za wsparcie modlitewne, takie też mentalne, jak nas spotykacie, wyrażacie dużo takiego wsparcia, aprobaty. Dziękujemy Wam za to, wsparcie finansowe także. My się za Was modlimy, odprawiamy msze święte za Was, także ta wymiana dóbr duchowych i materialnych tutaj cały czas jest. No, to jest super.
Super, świetnie.
Pokój i dobro.
Pokój, dobro.
Zamieniłem laczki podczas gadania i idę teraz w lewym i bez jednego.